A teraz nastąpi zmiana.
Może ta roszada w składzie pozwoli im objąć prowadzenie w końcówce.
Znowu mają piłkę. Uwaga, okazja do dobrego rozegrania. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Uwalnia się, co z tego będzie? Jakim cudem ta akcja nie skończyła się golem? Sam na sam z bramkarzem. Tu łatwiej. Co będzie teraz z tej okazji? Mogło być groźnie, ale tu był spalony. Udane wejście, traci piłkę. Nie ma co czekać, jeśli chcą to wygrać, to muszą tu coś jeszcze strzelić. Może teraz. Tracą jednak piłkę, teraz muszą popracować w obronie. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Ta akcja nabiera rumieńców. Szansa, czy przełamie impas? Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną, ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tego strzału przy bliższym słupku nie dało się obronić. Czy naprawdę było to tak dobre uderzenie? No nie jestem tego pewien.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Ależ łatwo teraz minął. Ale obrona jest czujna. Dobrze kasuje tę akcję dzięki wzajemnej asekuracji. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę. Na skrzydle całe hektary wolnej przestrzeni. Ależ teraz będzie okazja! Dalej jest groźnie. Tak! Co za radość! Kolejna bramka! Ależ się teraz cieszą grą! Drugie trafienie w krótkim czasie.
Powtórka dodatkowo eksponuje te fatalne błędy i to, że strona atakująca miała przewagę liczebną. Nie można zostawiać takich dziur w formacji defensywnej. Wystarczy kilka zagrań i piłka wędruje do siatki.
3-1. Gramy dalej. Matty Cash. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Kamiński. Nieźle wygląda ta akcja. Okazja! Nie zepsuć tego! Udana teraz obrona tego strzału. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Aleksander Arnold traci piłkę. No, kilometrowy spalony.
Zabrakło tutaj komunikacji. Jeden za szybko wybiegł, drugi za późno podał.
Świetne, filtrujące podanie. Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
O dzisiejszym
I będziemy mieli zmianę.
potrzebują czegoś, żeby przełamać ten impas. Remis rzadko kiedy kogokolwiek zadowala.
Rywale odbierają piłkę biało-czerwonym. Ależ sędzia gwiżdże. Wolny z tej pozycji będzie groźny. Nie ma bramki, trafił w mur. I mamy rzut rożny w rozstrzygającej fazie gry. Jeśli teraz strzelą bramkę, może być po meczu. Nadal może być groźnie.
Uwaga, będą prowadzić! Nie ma zmiłuj. Takich kiksów w wykończeniu popełniać nie można. Zmarnowana okazja z bliska. Do końca gry 10 minut plus czas doliczony. Usiłuje strzelać. Skuteczna obrona wyjaśnia teraz tę sytuację. Dobrze Kędziora teraz blokuje. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Budują akcję, są coraz bliżej. Jeśli teraz strzelą, chyba nie wypuszczą wygranej z rąk. Czy będą zaraz prowadzić? Dobre teraz zachowanie między słupkami. No, pokazuje się dziś z dobrej strony, a mimo to opuści teraz boisko. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie.
Dobra decyzja, bez niepotrzebnego ryzyka kończy tę akcję, zanim się jeszcze tak naprawdę zaczęło.
Uwaga, udany przechwyt teraz. Może im dać prowadzenie. Ładna parada, wyjaśnia teraz tę sytuację. Piłka daleko od bramki. Doskonałe przejęcie. Czy będzie strzał? Brzydki fragment. Żadna z drużyn nie potrafi utrzymać się przy piłce. Co będzie teraz z tej okazji? I nie ma tutaj teraz gola. To była sytuacja bramkowa, to była sytuacja meczowa.
Tak, Tomku, sam na sam przecież, no ale nie udało się i nadal remis w końcówce.
Znakomite przerwanie. Nie pozwala rozwinąć się tej akcji.
Ostatnie minuty tego wyrównanego jak dotąd spotkania. Doping na pewno pomaga gospodarzom, ale tu jeszcze wszystko może się wydarzyć. Ależ akcja, popatrzmy.
Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Spójrzmy jeszcze raz na tę bramkę. Jestem pewien, że trener też ją sobie po meczu obejrzy. Bramkarz nie zachował się tutaj dobrze. Wypluł piłkę wprost pod nogi rywala. Na tym poziomie to się nie mogło skończyć dobrze.
2-1. Kontynuujemy grę.
Aj, Polska traci piłkę. Utrzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Cała boczna strefa boiska jest wolna. Jest tam trochę miejsca w szesnastce. Dogrywa na wolną pozycję. No i po akcji mamy sygnalizację spalonego. Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce. I mamy zakończenie dzisiejszego spotkania. Polska zwycięska.
To był najlepszy moment na strzelenie zwycięskiej bramki.